Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na zakupy ze mną. I patrzcie, jaka fajna bluzeczka. Taki rękawek z perełkami. To jest taka mięciutka dzianina. <clears throat> Zobaczymy cenę. trzydzieści złotych. I takie rozmiary. No i zachęcam Was jak zwykle do polubienia mojego kanału. Jeżeli tego nie robicie, jest koniecznie z dzwoneczkiem. Mamy bluzę welurową w fajnym kolorze zielonym. Ja polecam Wam te bluzy, ponieważ z nimi się nic nie dzieje. trzydzieści pięć złotych. Z kapturem fajnie zrobiona. Te wstążki mi się podobają tutaj. To są bluzy niezniszczalne. I do tego mamy spodnie. Możemy sobie skompletować cały dres trzydzieści pięć złotych, więc w fajnej cenie. Spodnie są, słuchajcie, takie z ściągaczami. Jeszcze jest taki czarny dres, Wam kiedyś pokazywałam w Pepco. Więc zachęcam do obejrzenia moich innych filmów. No i słuchajcie, mamy klasyczny podkoszulek, ale fajnym dekoltem. Cena siedemnaście złotych. Taka rozmiarówka. I tak on się prezentuje. E, Powiem Wam, ten X X L dla mnie to jest jak L K, wcale nie jest taki a, duży. Mamy też taką fajną bluzę zieloną. E, Taka bluzka z półgolfikiem za dwadzieścia pięć złotych. <clears throat> No i mamy taką ala koszulę. Taka bluzka bez guzików. dwadzieścia pięć złotych w serduszka. No taki, słuchajcie, walentynkowy vibe. Jestem ciekawa tej bluzki. Słuchajcie, podkoszulek X X L, dla mnie to jest L K, więc powiem Wam, z rozmiarami różnie bywa w sklepach. dwadzieścia pięć złotych. Powiem Wam, ja w sieciówkach mam często od S do X X L rozmiar, no bo rozmiar rozmiarowy nierówny. Też tak jest niestety z butami, więc nie wystarczy teraz znać rozmiar swojego buta, ale jeśli chodzi o buty sportowe, no jest z tym problem, trzeba mierzyć. <clears throat> Więc nie ma tak, słuchajcie, że się kupi bez mierzenia. Mamy też takie spodnie zielone, dresowe i zobaczymy cenę. O, teraz zobaczymy cenę. Cena czterdzieści złotych z tej sekcji sportowej.
<clears throat> No i powiem Wam, dużo zieleni króluje. Za czterdzieści mamy do tego taką bluzę fajną. Dużo zieleni króluje tutaj w Pepco. Taki wiosenny kolor. Mamy też takie getry, leginsy za czterdzieści złotych do ćwiczeń. <clears throat> I do tego można dobrać sobie taką bluzeczkę. Fajnie, że ona jest na suwak. trzydzieści złotych, tu ma taki suwaczek. No i kochani, idę dalej. A czekajcie. Co to jest? Patrzcie, mamy takie nauszniki za czterdzieści złotych. No, można sobie podłączyć je. <coughs> Słuchać muzyki. Mamy też śliczny taki sweterek za czterdzieści złotych zielony. I taki, słuchajcie, za czterdzieści złotych paski. <clears throat> No i idę dalej. Zobaczymy jeszcze tutaj taką fajną bluzę mamy, czarną. Na suwaczek. Bardzo fajna jest, słuchajcie, ta bluza. Bardzo mi się podoba. Ja lubię kolor czarny, ale patrzcie, to jest X X L i ja bym ją wzięła, bo nie lubię takich ciasnych, obcisłych rzeczy, szczególnie jeśli to są rzeczy sportowe. pięćdziesiąt złotych. Lubię takie, słuchajcie, luźniejsze rzeczy, wygodniejsze. Nie dla mnie takie obcisłe, słuchajcie, rzeczy. Dajcie znać, jakie lubicie. No ja lubię luźne rzeczy, wygodne. Stawiam na wygodę. I tu są spodnie, które mogę Wam polecić. <clears throat> Te welurowe. Nic się z tym nie dzieje. To są, słuchajcie, spodnie na lata dresowe. Z kieszeniami, klasyczne, czarne. Cena tylko trzydzieści pięć złotych. Pierze się w pralce, słuchajcie, niezniszczalne. Więc jak słucham komentarze, że o, w Pepco same szmaty, słuchajcie, w sieciówce możecie kupić, zapłacić. W ekskluzywnym sklepie możecie zapłacić, może im coś nie wyjść i też możecie mieć rzeczy na jeden raz, na jedno pranie, więc wydaje mi się, że trzeba mieć otwartą głowę i chodzić po prostu wszędzie, do każdego sklepu. Zawsze się można znaleźć jakąś perełkę. Najważniejsze to mieć, słuchajcie, otwartą głowę, otwarty umysł, nie zamykać się w swoich jakichś takich przekonaniach. Do tego Was zachęcam. Tu do tego mamy taką bluzę za trzydzieści pięć złotych, więc możemy sobie za siedemdziesiąt złotych skompletować bardzo świetny dres. To jest X X L, ja bym wzięła tą luźną bluzę, no żeby mieć wygodną po prostu, a mam takie dresiki dwa z Lidla, więc dlatego nie biorę. Ale ten czarny jest bardzo fajny, polecam Wam. No i kochani, bardzo fajne są jeszcze tutaj kremowe spodnie dresowe. Widzę w takim modnym kolorze teraz. Taki ecru.
Zachęcam Was też do, słuchajcie, czterdzieści złotych, do zmiany nawyków jakichś. Jeżeli nie chodziliście do kina, to zacznijcie chodzić. Jeżeli nie czytaliście za bardzo książek, to zacznijcie czytać coś fajnego. Niedługo Wam polecę fajną książkę, którą przeczytałam, która mnie tak wciągnęła, powiem Wam. pięćdziesiąt złotych. Była bestsellerem tamtego roku, kryminał, więc wyczekujcie u mnie hola i też z taką pogadanką o książkach. Połączę, chyba taki film zrobię. <clears throat> No i słuchajcie, mamy matę do ćwiczeń trzydzieści złotych, którą Wam pokazywałam. Fajnie, że ona mało miejsca zajmuje. Jak gdzieś się idzie na jakieś ćwiczenia, to fajna, bo to nie jest taka wielka rulon. O, no i tu Wam pokazuję jak zwykle podkoszulki, ale ja nie jestem fanem tych podkoszulek. A one mają cenę piętnaście złotych, ale wydaje mi się, że męskie są lepiej wykonane, klasyczniejsze, mają ładniejszy print, więc dla mnie ubrania nie mają płci i ja wybieram bardziej męskie rzeczy. No i taki Wam pokażę cudny plecaczek a la Chanel. Inspiracja przez ten materiał, czterdzieści pięć złotych, taki maluteńki, słodki. Patrzcie, jaki słodziak. O. I kochani, jak zwykle życzę Wam cudnego dnia. Zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko. Ściskam bardzo mocno moich subskrybentów, moje stałe widzki. No dziewczyny, dzięki Wam, że jesteście po prostu. No co Wam mogę powiedzieć? Jeszcze raz dziękuję. I cudnego dnia życzę. Pa. Dużo słońca.